Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od trzynastu lat. Kuchnia z Chin, wiosenna kuchnia z Chin, a głównie to kuchnia z Suzhou. Obecnie już mamy temperatury trzydzieści trzy trzydzieści cztery stopnie Celsjusza, no już można spokojnie sobie na zewnątrz w shortach biegać. Natomiast kuchnia Suzhou, bo teraz Wam prezentuję kuchnia Suzhou e, późnej wiosny, to są właśnie potrawy związane z przygotowaniem organizmu do dusznego, mokrego lata. Tutaj jest e, zupa kleik. Robiona jest ona z dużych ryb morskich, z ich warg. Ich wargi, ich wargi zawierają dużo kolagenu i wargi też zawierają także dużo witaminy D. To jest troszeczkę dziwne potrawa, gdyż w gruncie rzeczy kto by pomyślał, że wargi ryb mogą służyć do tego, ale w Azji jest to bardzo popularna potrawa. Jest to potrawa, która wypycha wiosenne, późno, późnej zimy, wczesnej wiosny zimno z organizmu i przygotowuje na lato. Następnym właśnie przykładem są tutaj ostre, małe cockles, nie wiem jak to się nazywa, przybrzeżki po polsku, ale z jezior i z rzeczek. Także są to słodkowodne, nie są słone, są wzmocnione sosem sojowym z cukrem, z cukrem takim melasowym, czarnym oraz ostrymi papryczkami. No, to jest podawane na zimno. Fantastycznie to smakuje, zaostrza apetyt i pozwala się zająć czymś, bo tego jest bardzo dużo, zająć pałeczki czymś podczas czekania na główne dania. Główne dania są również bardzo lekkie i również przygotowane na wyganianie zimna z organizmu. Tutaj wierzy się, że organizm, te wszystkie przepływy energii i te wszystkie przepływy e, główne drogi przepływu krwi powinny być rozgrzane i wypchnięte zimno właśnie e, z tego organizmu, żeby przygotować na lato. E, Stąd też właśnie takie specjalistyczne potrawy. Ja w gruncie rzeczy tak podchodzę do tych potraw pół żartem, pół serio, ale jednego nie, nie można zaprzeczyć. To są fantastyczne smaki, niesamowita, niesamowita gama i feria kolorów. No, cieszą oczy i cieszą podniebienie. Tym bardziej, że wszystkie trzy potrawy, które tutaj, cztery potrawy, które tutaj spróbowałem, były mi wcześniej nieznane. No ale lokalna dziedziczka, ona jest taką wyznawczynią tej, tej chińskiej kultury medycznej i tej chińskiej, tej chińskiej tradycji, szczególnie opartej na żywieniu. Oni tutaj w Suzhou wierzą w to, że to, co jesz, tym jesteś i tak regulujesz organizm. No i przyznam, trochę w tym jest racji, bo korzystam z wilczych jagód, piję Czarną herbatę pu'er. Um, używam, piję dużo soków z ogórka, które pomagają regulować tam według ich wewnętrzne gorąco, wewnętrzne um, skoki temperatury. Przyznam, że niektóre te specyfiki, albo inaczej stosowanie tej domowej e, e, kuchni powoduje, że na przykład pomaga mi w codziennym życiu. Na przykład ja jestem biegaczem i chodzę na siłownię. Czasami łokcie i kolana bolą, jak za dużo się pobiega, czy za dużo się wyciska. Natomiast e, herbata z kurkumy świeżej i soki z ogórka powodują, że te stawy są bardziej lepiej naoliwione. Także to jakoś działa. Z drugiej strony y, sprawdzałem, y, przestałem na przykład jad-, zajadać się arbuzem, którego uwielbiam, i poprawiła się mi moja astma, bo okazuje się, że arbuz zwiększa tam energię zimną w organizmie oraz powoduje, że zbiera się woda w górnych drogach oddechowych. Tak mówiła wiedźma i tak mówiła dziedziczka, która w gruncie rzeczy rodzi- chyba w rodzinie ma kogoś, kto jest takim magikiem właśnie od tej tradycyjnej medycyny chińskiej, ale coś w tym musi być. Jest dużo potraw i dużo przypraw. Tutaj na przykład następną potrawą jest posypany smażonymi orzechami startymi na miałko makaron z ryżu i polany jest on słodkim sosem, słodkim olejem z krewetek. Także te krewetki najpierw się je suszy, a później się je wyciska w takich dużych prasach, wyciskają te krewetki. Oczywiście to są takie krewetki maluśkie, przemysłowo rzeczno-jeziorne, czyli tak, to, to, to nie jest duża, duża, duży koszt takiej krewetki um, i te oleje nie są też takie drogie. Najtańsze już można kupić od trzech do pięciu dolarów, a są i też droższe po, po dwadzieścia dolarów. Także ten przezroczysty żółty olej, który widzicie pod tym makaronem, są trzy jakby takie wrzeciona skręcone z tego makaronu. No i oczywiście do tego tradycyjnie ogórek. To jest bardzo popularny w ogóle w kuchni Suzhou, bo jest to jedną z potraw, e, e, które zawierają duże ilości tej, takiej energii, która wypycha zimno z organizmu i wilgoć z organizmu. Także tak jakoś to działa. Ale tylko używane w określonych porach roku, czyli ogórki tylko jemy w lecie. No bo rosną w lecie. Zresztą to jest dosyć logiczne, gdyż ich kuchnia, jak i również warzywa i przyprawy są um, używane, albo inaczej, spożywane podczas sezonów, kiedy są w sezonie. Także dużo logiki w tym jest w tej ich kuchni, jak i również specyfice i kulturze jedzenia. Herbata. Oczywiście herbata jest zrobiona z głogu, suszonego głogu oraz dzikich jabłek. Również jest słodzona mm, tym cukrem melasowym. Fantastyczny smak, bo coś przypomina to jak cynamon, infuzja cynamonowa w tej herbacie, ale to nie jest cynamon, to jest po prostu taki smak tego głogu suszonego i tej herbaty, stąd też bardzo przyjemny i ona jest bardzo taka mocna, gorąca, także rozgrzewa bardzo w środku. Jest to herbata, to znaczy nie nazwałbym tego herbatą, to jest raczej napar na ziołach suszonych i owocach, stąd też taka troszeczkę ciekawa, ciekawy smak tego jest, bo w gruncie rzeczy herbaty w tym nie ma.
Co jest interesujące, że tą herbatę, kiedy oni to przygotowują, to, to oni zaczynają gotować albo inaczej parzyć tą herbatę, albo ona jest tak jak gdyby duszona czy parzona cztery godziny przed otwarciem restauracji. Także stąd ten ciemny kolor i mocny smak i taki ten korzenny, dominujący zapach. Zajmuje to troszeczkę czasu. Muszę przyznać, że ten makaron jest fantastyczny w smaku. To jest trudny do opisania doznanie smakowe, gdyż trochę słodkiego oleju rybnego, smażone orzechy, starte ogórki oraz wkrojona jest tam pietruszka, tylko ta pietruszka taka bardziej przypominająca cilantro. Przyznam, że, że ten talerz to bym zjadł kilka talerzy tego, to jest takie dobre, gdyby nie to, że to są właśnie węglowodany, które spowodują niepotrzebny nadmiar wagi, bo, no, bo trudno spalać węglowodany, szczególnie, szczególnie w lecie, gdy, gdy jest gorąco. Ale jest fantastyczne, to jest fantastyczne. No i przede wszystkim prezentacja fajna. Nie udało mi się tutaj z pałeczkami. Próbowałem tu wejść tą pałeczką właśnie w tą rolatkę, w środek tego wrzeciona, ale mi się to rozsypało. No, trzeba być ekspertem do tego, to trzeba się urodzić, żeby to pięknie robić. Fajna sprawa jest też, że ten sos rybny miesza się z pudrem z tych wymielonych orzechów i powoduje taki, taki, taki gęsty, coś gęste o konsystencji um, masła orzechowego czy oleju orzechowego. Bardzo dobre. W gruncie rzeczy obydwa. Nie spodziewałem się, że będą tak współgrały smaki oleju krewetkowego i oleju smaku orzechowego, że to, ta fuzja tych smaków w gruncie rzeczy tak różnych, bo krewetki pochodzą z wody, orzeszki ziemne pochodzą no, z krzaków, które rosną na ziemi, powodują taką fajną fuzję smakową i w gruncie rzeczy doznania smakowe, gdyż te orzechy są neutralne w smaku, nie mają soli ani cukru, natomiast olej z krewetek jest słodkawy. Przyznam, że pierwszy raz i naprawdę zachwycony byłem tą potrawą. To jest lokalna potrawa, bardzo prosta w gruncie rzeczy w zrobieniu. Można to, korzystając z domowych produktów, które są dostępne w kuchni europejskiej czy amerykańskiej, można użyć, użyć masła orzechowego, oleju rybnego i normalnego makaronu. Można ugotować i wkroić do tego ogórki i przyprawić ostrymi paprykami czy ostrym, ostrym sosem. I ta, wydaje się w gruncie rzeczy, że takie proste i, i nieskomplikowane te komponenty tej potrawy, a jednak doznania smakowe są fantastyczne. To jak mówię, no, praktycznie jest to na granicy deseru, jest to tak dobre, że można to jeść, jeść i jeść. Zresztą dużo potraw, zresztą dużo potraw w Suzhou jest, posiada infuzję cukrów, melas i wszelkiego rodzaju waniliopodobnych kwiatów, czy zapachów, czy smaków, które powodują, że Aromaty tych potraw raczej przypominają desery niż w gruncie rzeczy potrawy na lunch czy potrawy na kolację, co jest interesujące. Doda- dodam jeszcze, że bardzo, ale to bardzo mało mięsa jest w ich kuchni na co dzień. Jest oczywiście parę miast, parę wiosek, które się specjalizują tylko w mięsie, ale generalnie na co dzień kuchnia Suzhou to tylko potrawy mięsne są w gruncie rzeczy postraszone paroma płatkami mięsa czy paroma skrawkami mięsa wysmażonymi lub dodanymi do makaronów, czy dodanymi do ryżów, czy do, do zup, do wywarów. Oczywiście wszystkie wywary rybne, mięsne, wieprzowe nie, nie są traktowane jako mięso, gdyż na przykład mięso z kurczaka po wygotowaniu się wyrzuca jako bezwartościowe. To też ma tak podobne, mają te wywary na kościach golonkowych tych dolnych części piszczeli, również wyrzucają je. Nie jedzą tego. No w gruncie rzeczy ja lubię, bo to jest lekkie mięso i oni tak patrzą czasami na mnie dziwnie, jak zajadam się tym mięsem z rosołu albo wieprzowiną rosołową, ale to naprawdę jest fantastyczne. No to różnice też kulturowe w przeświadczeniu lokalsów czy z doświadczeń domowych. Właśnie to mięso było, mięso było wyrzucane albo dawane tam zwierzakom domowym, z tego tytułu, że już zawierało wszystko wygotowane i, i, i wyciągnięte, nie, posiada, nie posiadało żadnych do, wartości dodanych. Wiosenną częścią też jest bób. Bób tutaj jest na wiosnę i późną zimą. Nie ma go w lecie, w gruncie rzeczy, przynajmniej tutaj w tych okolicach. Nie należy zapozna- zap- zapomnieć, że rozciągną, rozciągność, rozciągłość południkowa Chin to jest praktycznie od samej Rosji północy, gdzie jest zimno, śniegi, chleb i kiełbasy, poprzez południe, gdzie są tylko ryże, seafood i, i w gruncie rzeczy warzywa. Stąd też ta wegetacja warzyw czasami jest dwa razy do roku i o różnych porach roku. Także bobu nie mamy w lecie, ale mamy go na wiosnę. Bób tutaj jest przygotowany najpierw sparzony lekko w gorącej wodzie, lekko, nieugotowany, a następnie wysmażony na gorącym tłuszczu ze szczypiorkiem. I co to powoduje, że ten bób jest nie do końca ugotowany, przez to jest smaczny i przez to jest lekki i ciekawostka, nie powoduje gazów. W gruncie rzeczy ja pamiętam bób, czasami kupowałem sobie na wsi w okolicach rodzinnego mojego Middle, tam, tam mają właśnie takie całe plantacje tego bobu, bo nie wiem, kto to jest. To chyba, to chyba są Włosi albo Portugalczycy. Oni właśnie tam hodują ten bób, bo to chyba w ich kuchni bób jest dosyć popularny. Ale wracając do tematu, no i oczywiście w polskich zieleniakach. Wracając do tematu, zwykle miałem sensacje żołądkowe z tym bobem, ale tutaj nie ma. No oczywiście nie należy jeść łupek, które są ciężkostrawne. Natomiast wnętrze bobu, czyli ta, ta legu, leguma, czyli ten, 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 ten groch, w gruncie rzeczy jest tak, powoduje takie ma działanie metano, metanopędne. Ale ten, w ten sposób przygotowany, nie powoduje takich przykrych doznań e, powodowania gazów, czy tak, tak zwanych wiatrów, które są w gruncie rzeczy nieprzyjemne, bo to ten cały czas człowiek jest napompowany jak balon. Także lubię tutaj bób. Lekko jest okraszony orzechem, przepraszam, sosem orzechowym. Sos orzechowy, różne sosy orzechowe używają, tutaj migdałowy używają. Ten był dziwny, bo był bardzo gęsty, ale bez smaku. Zapomniałem się zapytać, co to za olej i, i, i w gruncie rzeczy uleciało mi całkowicie. Byłem ostatnio na wsi u olejarki, to znaczy sklep, którym zrobię w ogóle film o olejarce. Ona miała prawie pięćdziesiąt różnych olei. Um, oczopląsu można było dostać, wszystkie wyciskane na miejscu, czyli miała lniane oleje, to znaczy z siemienia lnianego miała z orzechów, kilku rodzajów orzechów. Miała oleje z migdałów, miała również oleje z pestek brzoskwiniowych. No, no, nie wiedziałem nawet, że się oleje robi z tylu e, różnych ziaren i z tylu różnych e, nasion, a, czy tam, czy nawet grochów, bo pokazywa, miała nawet olej, taki ostry olej robiony z czerwonego grochu. Także bardzo imponujące i bardzo, bardzo interesujące było to w sklepie właśnie te oleje, zastosowanie w codziennej kuchni i w gotowaniu tych wszystkich cudownych potraw, gdyż no, każdy w gruncie rzeczy olej powoduje taką dodatkową infuzję smaków i dodatkowe doznania smakowe w gruncie rzeczy, mieszając te oleje z potrawami, które wydawałyby się, że są w ogóle niekompatybilne, doznania smakowe zmieniają się całkowicie i w ogóle smak, a szczególnie te oleje, które są wzmacniane octami, octami ryżowymi. Um, Tutaj na koniec, nie pamiętam, czy na koniec, jeszcze, nie, jeszcze chyba będziemy mieć jedną potrawę. Um, To się nazywają małe smocze, w wolnym tłumaczeniu pierożki. O co chodzi? One są gorące w środku, to są wypełnione zupą i wypełnione są mięsem z krabów, z wszelkiego rodzaju dodatkowymi imbirowymi oraz szczypiorkowymi przyprawami. Jest to bardzo gorące, czyli te pierożki, które wypełnione w środku są tym bulionem, trzeba najpierw nadgryźć kawałeczek z brzegu i powolutku, żeby się nie poparzyć, wysiorbać ten rosołek, który jest w środku, a dopiero na końcu się zjada tą kulkę mięsa, czy to z krewetek, czy to z krabów. Są różne formy. Na bogato są z krabów, na biedno są z warzyw i z wieprzowiny. Także każda wieś, każda wioska tutaj ma oddzielną technologię, technologię robienia tego. Te są wybitnie smaczne, gdyż używają do tego normalnej mąki takiej um, pszennej, nie, nie ryżowej, stąd też są bardzo smaczne i, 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 i dają takie fantastyczne doznanie tego, tego ciasta pierogowego w ustach, przypominającego trochę polskie pierogi na parze, czy jakieś inne formy polskich pierogów, gdyż to jest ciasto jajeczne. Stąd też tak troszeczkę przypomina i są bardzo smaczne i bardzo pożywne. Tego można zjeść dużo. Ja kiedyś popełniłem rekord, prawie trzydzieści ich zjadłem, no ale to jest przecudowne i doznania, doznania, doznania naprawdę są fantastyczne, bo to jest to bardzo delikatne.
I powodują, że w gruncie rzeczy bardzo lekko się to je. To jest lekka potrawa. Oczywiście bardzo szybko można przytyć, jedząc właśnie takie pierożki codziennie, gdyż to jest miks, no, w gruncie rzeczy węglowodanów oraz mięsa, czyli nie jest tak za bardzo. I tu jest słodki ocet. Macza się to w słodkim occie. Są różne rodzaje octów. Są i octy robione na ryżu, na owocach, octy win, winogronowe, które dokonują fermentacji w innym kierunku, nie w alkoholu. Ten akurat ocet to jest ocet z czerwonego ryżu. Ocet z czerwonego ryżu albo tak, z czerwonego ryżu, z takiego pomarańczowego ryżu. Bardzo smaczny i jest wzmocniony prawdopodobnie czymś słodkim, czyli cukrem, brązowym cukrem. Stąd, ten ma, stąd też maczanie słodko-ostre w tym occie powoduje, że jest takie fantastyczne doznanie i smak tego kraba w gruncie rzeczy nie dominuje kubków smakowych, stąd też o wiele fajniej się to spożywa, szybciej i, i radośniej się spożywa te potrawy. No i oczywiście kolorystycznie, lekko żółtawe zabarwienie ciasta jajecznego oraz żółte zabarwienie tego octu powoduje, że to taka jest synergia tych kolorów i w gruncie rzeczy cieszy to oczy. I też warto zwrócić uwagę na to, że sitko bambusowe do duszenia tego na parze również jest lekko takie żółtawo-brązowe, stąd też taka kompozycja kolorów jest bardzo ładna i bardzo przyjemnie się to je. Zwróćcie uwagę, jest podawane to na talerzu, pod spodem jest talerz, także to jest serwowane jako danie samo w sobie. W gruncie rzeczy po wsiach to podają takie normalnie, tylko wrzucają na stół takie te bambusowe miseczki i jest to tak serwowane tak w gruncie rzeczy zgrzebnie. Natomiast w restauracji, no to już skoro się płaci te pieniądze, to, to musi być to ładniej podane. I ja muszę przyznać, że wszelkiego rodzaju na parze tego typu e, torebki z bulionami, czy to warzywne, czy to owocowe, czy to rybne, krabowe, czy również pełne mięsne, e, są niesamowicie smaczne i e, praktycznie są bardzo, aż trudno zatrzymać się od jedzenia. Stąd też e, nawyk jedzenia tego, szczególnie tutaj w tych wsiach na południe od Suzhou jest, e, graniczy praktycznie z nałogiem. Można spotkać tego typu potrawy na śniadanie. Jest to potrawa śniadaniowa, na lunch jest to potrawa lunchowa i również na kolację. <clears throat> Z tego, co się orientuję, to na śniadanie i lunch podaje się ryby, krewetki i kraby, a na kolację się podaje wołowinę, wieprzowinę i inne cięższe nadzienia. Chyba baraninę też. Tak, jest, jest tutaj wioska, która robi właśnie te torebki z bulionem baranim i z mięsem baranim, także jest do wyboru i do koloru tego wszystkiego. Muszę przyznać, że tego rodzaju lunche są fajne, bo raz, że jest tych potraw parę, kilka i do tego jeszcze te potrawy są podawane no, bardzo ładnie kolorystycznie. I ostatnia potrawa to będzie tofu, kawałki tofu rybnego.
I kawałki ryby podawane z gotowanymi, najpierw duszonymi, a później, nie, najpierw smażonymi, a później gotowanymi paprykami. I wkrojone są kawałki ryby do tego. Także taka niesamowite medley kolorów i smaków. Te papryczki smażone są cudowne, tylko trzeba mieć do nich rzeczywiście zacięcie, bo są ostre. Ja jestem w ogóle fanem tofu, a w tym wypadku to tofu jest podawane, jest to rybne tofu. I wmieszane są tutaj i kawałki ryby skrojone wąsko, i krewetki, to znaczy cienko skrojone kawałki ryby, żeby nie miały ości, kawałki krewetek i również kawałki są wkrojone z suszonego bambusa, kiełk, takiego, jak to, nie wiem jak to nazwać, zaczątku bambusa, kiełków bambusa, ale one to są takie dosyć pokaźne, te kiełki bambusa rozmiarów kaczanów kukurydzianych. Tyle, że są bardzo mięciutkie. Można to kroić jako sałatę, można to kroić jako mm, część wszelkiego rodzaju do gotowanych warzyw, mięs, a też jest suszony. Suszony nabiera takiego smaku, co jest ciekawe, smaku lekko rybnego. Ja z prawej strony wybieram te owoce jezior i rzek, troszeczkę nieporadnie, ale zwróćcie uwagę, moja koleżanka, ona zanim wybierze to wszystko, to ona sobie to najpierw tam zamacza, zamacza, wymiesza ten rosół, także to bardziej, znaczy ten rosół, ten kawałek ryby, że on jest bardziej taki obciekający w tym sosie. Sos, sos jest piekielnie ostry i trzeba naprawdę, to jest akurat ryba, to i sos jest piekielnie ostry, ale fantastycznie się komponuje w tą rybę, bo w gruncie rzeczy ta ryba jest bez smaku. I te ostre, mm, i ostre smaki, i te, ta ostra infuzja tych, tych papryk powoduje, że ta ryba i nabiera, nabiera kolorów, smaku i, i, i radości w podniebieniu. I pozostałe krewetki, no krewetek nie trzeba reklamować, bo w gruncie rzeczy krewetki są smaczne same w sobie, ale kawałki bambusa, kłączów, kłączy bambusa czy kawałki tofu są fantastyczne, szczególnie w tym oleistym takim bulionie. Dużo oleju zawiera ten bulion, ale w gruncie rzeczy ten olej jest smaczny i nie jest ciężki. To jest ciekawe, nie jest ten ciężki. Myślę, że tyle na tyle. Pozdrawiam wszystkich na świecie, wszechświecie. To jest Kuchnia z Chin, chiński biznes. Mam na imię Jarek i mieszkam w Chinach od trzynastu lat. Mam nadzieję, że Wam się spodobało i zagonię Was do lodówki. Do usłyszenia.